Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Nati Romeo Time for Gaming. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię. Serię, która będzie pojawiać się na zmianę z LEGO City Undercover, Assassin's Creed Mirage. Myślę, że tej serii gier przedstawiać za bardzo nie trzeba, ale jest to gra produkcji Ubisoftu, w której wcielamy się w asasyna. Ostatnia gra z tej serii, w którą grałem, to Assassin's Creed Unity. A więc ja powracam do tej serii po kilku latach, a was zapraszam na odcinek, który uznałem, że będzie bez kamerki, bo będzie po prostu bardziej klimatycznie.
You asked me once about this memory. I lied. I told you it was lost. But this man lived many lives, and he has much to teach us. Of course, when he came to us, he was little more than a common thief, scrambling to survive on the streets of Baghdad, dreaming of a better future, not just for himself, but for all those he saw suffering on the margins. For while he lived in a golden age, at the heart and the height of the Abbasid Caliphate, scratch its gilded surface and you'd find a rot beneath. The Order of the Ancients fought to rise and spread their cruelty through the land. The Hidden Ones, as we were known then, resisted, striking at our enemy from the shadows, an eternal struggle. Centuries ago, he was at its heart. Basim ibn Ishaq. He honored the creed. He challenged it. So must we. We have it in all of us to mistake the shadows we walk for the light we serve. The time may come when we will be tested as he was. I fear that time is coming soon.
Easy, Basim. Breathe. Was it the Jinni again? And what did our friend want this time?
To strip the flesh from my bones? Dine on my innards? Never has much to say, yet it leaves its mark. I can still feel it crawling on my skin.
Hardly original. You should tell it as much.
Forget the Jinni for the moment. The day is new. There is work to be done. Derwish has left another contract.
Who for? Them again? We would make more money selling water to a camel.
Come, Nihal. Where is your sense of duty?
Duty does not fill our bellies.
No, but it does enrich the soul.
I will be outside.
No to zaczynamy. No co, okazuje się, że to wszystko był sen. To, co Basim przeżył, ale na sam start to ja sobie muszę zmienić napisy. Mamy to. Ustawiłem język polski. Zobaczmy.
I told Nihal this would be impossible to sell when she stole it, but she could not resist. Wonder what it is about these ancient baubles that fascinates her so. It takes but a few simple tools to build the greatest of mosques.
Jak widzicie, wszystko jest w takim arabskim klimacie.
Yes, yes, I am coming. I hope you continue to share your wisdom, Father, wherever you are.
Okej, mamy pierwsze itemki jakieś zdobyte. Myślę, że akcja dzieje się w Turcji lub jakimś z państw arabskich. Jakby oni ten angielski mają taki akcent bardzo specyficzny.
The sun casts a long shadow.
Dobra.
Let us not keep Derwish waiting. I cannot bear another lecture.
These contracts. It is quite a few Darwish has pushed your way now.
He knows I will come through.
You have his trust. That much is clear. Do you suppose you have theirs?
O.
These shadowy types?
Okej.
I should hope so by now.
Then they should show it. You take all the risk and they offer little in return.
They are liberators, Nihal, not merchants.
I know the stories. Still, the price of liberty should be enough to feed us.
إن كان لا يعجبك فامضي قدما.
إنها مملة جدا.
Pewnie te intro wrzuciłem wam w polskiej wersji językowej z internetu, więc ja miałem angielskie napisy. No trudno. Dobra, co ja muszę robić? A ja muszę robić parkour. A czy mogę coś tutaj zrobić? Nie wiem, jakąś interakcję? Nie wiem. Chyba nie. Ale patrzcie, Jezu, te widoczki, ta grafika. Przepiękne. Cudowne, jakby... Uwielbiam. Dobra, parkour. Jezu! Assassin's Creed typowy, nie? Parkour, świetne. O, działa, dobra. Okej. Musiałem po prostu przytrzymać chyba. Jacie, ale fajny klimaczyk jest, widzowie. Czy ja mogę przysprintować? Albo nie wiem. Przepiękna gra. Ej, dobra, ale gdzie ja to powinienem się w ogóle udać? Ej, tam, okej, a ja gdzieś tu chodzę, nie wiadomo gdzie, dobra. Sorry, widzowie, że czasami będę nie ogarniał, ale ja dawno nie grałem w takie gry, gdzie się robi parkury.
About this contract, I do not want you to mistake my words for pestering. I am only looking out for you, Ya Sadiqi.
It is no inconvenience to stand up to our oppressors as the Hidden Ones do.
Do you think yourself some hero of tomorrow? The next Gilgamesh?
No. I am merely the son of a public servant who dedicated his life to the betterment of his people, only to be slighted and forgotten. But I am honored you think I could reach such heights. I may just aim for them.
That is not at all what I said.
It is what I heard.
Perhaps they're in the mood to offer donations.
Ah, I see your meaning. A little sleight of hand to sharpen our wits.
If this contract will not feed us, the Khilafa might as well. That merchant has left his purse on the table. An easy one to begin with.
Okej. Klasyczny wzrok orła. Czyli po prostu, no co? Basim jest takim małym złodziejaszkiem, który pożycza rzeczy, można powiedzieć, tylko że nie oddaje.
Better leave before they notice.
No dobra. Aha, to...
Come here!
Ej, ktoś powiedział, że złodziej, złodziej. O kurde.
Ready yourselves. I will pick them out.
A keen eye and an agile hand.
Okej.
A formidable duo.
Ale kotek fajny. Nie no, jest tutaj ostra impreza.
Have some.
Klasyczne wozy z sianem dla Assassin's Creed'a, do których skaczę po prostu z dużej wysokości. Kradzież kieszonkowa. Korzystając ze wzroku orła, znajdziesz sakiewki, które możesz okraść z drogocennej zawartości. Kiedy znajdziesz się blisko jednej z nich, naciśnij Y, aby rozpocząć kradzież kieszonkową. Naciśnij Y ponownie w odpowiednim momencie, aby jej dokonać i uniknąć zostania złapanym.
What could be more important?
Nie zadziałało. Ej, nie zadziałało. Ale ja chcę. Halo? Kurde, zostałem... Ej, bo zostałem wykryty.
Over there, by that stall.
O kurde, <laughs> zostałem wykryty.
She's got some coin.
Ja pierdzielę. <laughs> Okej. Sorry widzowie, ale trochę nie ogarniam. Okej, teraz ogarnąłem.
Well done. You truly are the master thief of Anbar.
No nie, bo już zostałem 3 razy wykryty, stary.
Here?
Hardly.
Insufferable. Come, we are late to Derwish's.
Jakby uwielbiam motyw samej wspinaczki i tych parkurów. Uważam, że jest to absolutnie świetne. Skok o tyczce. Kije oparte o ściany budynku mogą posłużyć do przekraczania dużych przepaści. Pobiegnij do kija, naciśnij A, aby skoczyć o tyczce. O kurczę, okej. A to ciekawa mechanika. Powiem wam szczerze, że w każdej chyba części są jakieś kurde nowe mechaniki. Parkura chociażby. Dobra, gdzie lepiej? Te koty tu chodzą po dachach, ale to standard akurat. Wszędzie tak chodzą.
W sumie tak naprawdę się mogę dołem przemieszczać, nie wiem, nie muszę parkurów robić. O, siema!
It's Basim!
Basim!
Well met.
Cześć! Oni mnie znają!
They are all looking spry. I wonder what tales we will hear today.
A ty skąd tu?
Tall ones, most certainly.
Ja dachami, a ty...
Anything good today?
Jezu. Siema.
Amin, how is your knee?
Much better, Basim. Wrapped it and rested a few days, like you said.
Good. So long as each day is better than the last and you take care not to extend yourself, you will recover fine.
Has this happened to you before? Is that why you know how to treat it?
I am no stranger to scrapes and bumps, but I have learned to prevent them. And so should you, if I may. Your sandals are worn and cannot grip the ground. Your knees are taking the brunt of your movements. We need to find you something better, something that fits. But that part is not so easy.
The mosques have plenty. I am sure to find a better pair there. If you will not pass judgment.
Ha! Do not look to me. That will be between you and Allah, ya Sadiqi.
Ahlan, Basim, come here, come here.
Gdzie? Czy ja mogę z wami gadać? Nie wiem. Siema.
Fehmi.
Basim, the Khalifa has arrived with his court. Have you seen them?
I have not. Though I did meet some of his merchants at the markets.
I saw them up close. Al-Mutawakkil is much, much larger than I had imagined. A towering man indeed.
Of course. He gorges on food served with the finest spices you and I can only hope to one day taste.
I heard whispers of an important visit, but I cannot say from whom. I am sworn to secrecy.
Let me guess. Hala, the palace guard's daughter.
What? How did you know?
I know where you really go when you say you are fetching water. She is...
Okej. Czyli jakby ludzie nas znają. Ludzie nas znają. W porządku. <laughs> Co jest? <laughs> To dobra, to była to śmieszna animacja. Nie, czy ja mogę tu sprintować? Ej, mogę coś zjeść? Masz pełne zdrowie, okej. Okej, ja dobrze wiedzieć, że można coś zjeść. Siemano.
Why, why, why?
Kim jest Derwis?
Here is the lazy boy. I've been waiting on you.
Someone has to plan our meals. Hold. Food. I would not flaunt that around the markets. Trust me.
Go to Saida's.
She uses lots of butter.
That she does.
You look weary. Are you well?
It is nothing a little adventure will not fix. What do they need?
A shipping ledger at the harbor. It is worth nothing by itself, but the information it contains is valuable to them.
This is child's play. Do they not have anything more difficult? I can do more.
Never mind your ego. The Khalifa's guards are here in number, and you would do well to remember that.
You worry for me more now than when we lived in Baghdad.
My worry is the same. I've only grown too old and too tired to hide it. Bring the ledger back here and do it swiftly.
We have not talked about my fee.
And we won't. Not until the deed is done. You know how they are.
Shocking.
He is just a messenger.
And you are still an errand boy. You can do this one on your own.
Aha.
I saw them with all the soldiers.
Serio musimy coś kraść znowu? Dobrze, mamy jakieś notatki. Widzisz bowiem, jestem kolekcjonerem rzeczy wyjątkowych i doszły mnie słuchy, że masz na stanie cenne kamienie z Sarandibu. Szmaragdy z Choronasu, pełny pereł z Oceanu Sindu. Skarby te przyniosłyby mi ogromną radość. Podaj tylko cenę, a natychmiast ją zapłacę. Okej. W porządku. Czy coś jeszcze możemy tutaj znaleźć? Nie wiem, przeczytać? Jak gdyby... No nie wiem. Nie możemy, bo drugiego piętra nie ma. Okej. A z wami rozmawiałem?
Muti'a, where has your smile run off to? What has happened?
I do not want to talk about it.
Ah, but I refuse to leave until you do. We need someone to offset the grouchy winds that billow from Derwish's quarters. Is he responsible for the clouds that hang above you?
He shouted at me, called me a harebrained miscreant, all because I roused a few guards who were pestering me.
Harsh. I would have done the same as you.
Do you think he will tell me to leave?
Ah, Muti'a, you do not know him as well as I, so I will only say this. Derwish may appear rough, but he has a soft underbelly. He's only trying to protect you. Still, some retribution is in order. What can we do? What can we do? Ah! Tomorrow, when all is quiet, we will sit on a nearby rooftop and stone his walls while he tries to sleep.
A brilliant idea!
Nie no, mega pomysł.
See you later, Basim.
Świetny pomysł. <laughs> Zarąbisty pomysł. Będziemy mu rzucać kamieniami. Dom, zarąbiście.
You are on your own, Basim.
I do not wish for you to be upset.
No serio?
I took the contract, so I will see it through.
I am not upset, Basim. I simply cannot understand why you overlook your own interests to serve theirs. You owe nothing to anyone but yourself. Remember that.
Dobra, no to chyba wykonamy tą misję, no.
إلى صاحب الشرطة إذا استمر على هذا الحال.
O, to jest obszar zagrożony. O kurde, a, okej.
What was the final tally of what we received?
No dobra.
16 crates, one chest, half a dozen satchels. Only 3 crates remain last time I checked the ledger.
Give their handlers until tomorrow evening.
No właśnie, bo to są strażnicy, żołnierze.
If they don't show by then, we must assume they've forgotten about their wares.
Kurczę pieczone. No dobra, zobaczymy.
Open them up. Keep whatever catches our eyes. Dump the rest. Wait here.
Wykrycie. Naciśnij B, aby kucać wysokiej wysokości.
Hey, what?
Dobra. Eliminowanie wrogów. Naciśnij RB, aby ogłuszyć wroga. Okej. Na razie tylko ogłuszamy. Dobra, ogłuszony.
If I am seen, I will have to flee. Good thing I can outrun these sagging guards.
A czekaj, bo ja go podnoszę. Jezu, weź go upuść. Dobra, no i co teraz? Muszę się jakoś przedostać. Może najpierw tego weźmiemy, bo chyba go muszę też, nie? A gdzie ja tak naprawdę powinienem pójść? A tam, okej. No to dobra, czy ja sobie mogę go oznaczyć? Nie, ale mogę się przedostać tutaj. I zagwizdać.
Power here to take down a small city. But let's not let our guard down. What's happening?
No chodź, stary.
What? Wait, just a...
Jezu, on już alarm ogarnął. Oby ten alarm się nie stało nic. Tylko jak tutaj się... Może tędy, może uda się w ogóle bez... Zostawię ich po prostu, co? A nie, bo tamten ma klucz. To on stąd nie usłyszy.
Hey, what was that?
Pięknie. Dlatego nie gwiżdżę, bo on mnie i tak nie zauważy, ale... Tak na wszelki. I wezmę go w krzaki, dobra? Żeby...
Okej. I tutaj zobaczmy.
Locked.
Kurde, serio?
A minor delay.
Tam jest jakiś ziomal, co ma klucz. No dobra. Chodź tu.
Hey, what's that?
Czyli typowy Assassin's Creed. Skradanie. Dobra, bo on mnie zauważył. Za szybko mnie zauważył. Tylko jak się do niego dostać? Mamy tutaj jakiś lód, dirhamy. Spoko. Tutaj po drabinie?
Hey, what's going on? Hey! What?
Mamy klucz, a on miał jakąś broń w ogóle. Dobra. Odblokuj okno. Może być. Dobra, mamy klucze, mamy wszystko, ale tutaj warto polutować. Mogą być przydatne rzeczy. Wydaje mi się, że wystarczy odblokować drzwi tutaj i sobie normalnie przejdziemy parkurem, bo tutaj nie trzeba klucza. I sobie przeskoczymy tędy, tędy i tędy.
There. That may be what I wonder what secrets this ledger holds. Maybe I can get the old grouser Derwish to squeeze a hint out of our contact.
Całkiem sporo rzeczy zbieramy tutaj. Czyli co, no teraz wystarczy sobie po prostu pójść, to już nie powinno być problemem. Czyli mamy tak, obszary zagrożone. To już nie jest obszar zagrożony. No to co, idziemy do Derwisa. Bardzo strasznie mi się podoba ten klimat takiego.
Still in one piece, I see. How the stench of pride seeps from your pores.
We could use some eyes around the city.
I'll see what I can do.
She looks important. You should haggle for a better fee.
Ah, Basim, what timing? Did you get...
Czy to jest asasyn jakiś?
Without a fuss.
Give it here.
You are one of them.
There. It looks as though it was delivered this morning.
You're certain it is the chest you seek?
I am certain. Pay the boy.
You need something stolen? I am your man. Derwish can attest. He has given me all your contracts.
Then you have done your part.
I can do more.
Two of my best men died on this pursuit. I doubt a street thief would fare much better.
Then let me join you. You have two openings.
We should take off this thief with that insult.
Thank you, Derwish.
Listen here, Basim. You want to keep working for me? You keep your head down and your mouth shut.
Street thief is not the peak of my ambition. I have more to offer this world than my nimble fingers. They just cannot see it yet.
Patrzcie to.
Almost, Jasib.
<laughs>
What is this?
Aha! This is my latest creation. It helps me fend off angry merchants when they catch me digging around their wares.
I will consider myself spared. You smell foul. What is that?
We have been fishing at the harbor since morning. Terrible luck, though.
The harbor. Did you happen to see or hear any fuss over a chest?
Ah, yes, a black one. Very beautiful. Some burly guards took it with them to the palace.
Shukran laka, ya Jasib.
Co on mu dał? Jednego dirhama, czy co?
What are you doing?
They want that chest, and I am going to get it for them. Then they will see.
There is just no getting through to you, is there? Then we will do this together. If you get caught at the Winter Palace, they will kill you on sight. We will need a safe way in. And I know where we might scout one.
Porozmawiaj z Nehal. Ale to ja przed chwilą z tą gadałem, no jakby... Dobra, czy ja coś mogę zabrać? Jakby coś polutować tutaj. O, na przykład tutaj. Proszę bardzo. 4 dirhamy. Ale nie mogę jeść, kurde. Chciałem zobaczyć tutaj, jak się je w tej grze.
Pióro flaminga i kolejny dirham. To się opłaca, słuchajcie. Można wchodzić tutaj do jakichś domów.
Shall we go scout the Winter Palace now?
Do zimowego pałacu.
You do not have to get involved, Nihal. I know your feelings on this.
It is utterly foolish. But it seems I cannot stop you. So I will come with and nag you until you decide to abandon the idea of stealing a chest from the Khalifa's Winter Palace.
When you say it like that, it only excites me further.
Are we going or not?
Ruszajmy.
Lead the way.
This is a mad plan, Basim. Even if you were to succeed and they welcome you into their ranks, what then?
Of course not. Nihal, their interests are our interests, and every other street dweller who has been cast aside, living off scraps and dirty water.
Where are you going now?
Ja jestem tutaj i kończę właśnie odcinek. Widzimy się w kolejnym. Będziemy szli do zimowego pałacu. Nie wiem, czy nie za szybko, bo ja nie wiem, co mnie tam czeka, ale dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie pierwszego odcinka z serii Assassin's Creed Mirage. Kolejny już niedługo. Wbijajcie na główny kanał Nati Romeo. Tam też ciekawy content. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.